Cześć, witajcie, tu Laux. Dzisiaj nagrywam filmik o grze na pianinie. Właściwie to będzie filmik, który mógłby się tyczyć każdego hobby, bo właśnie wracam z lekcji pianina, a właściwie to skończyłam lekcję pianina u siebie w domu. Dlaczego pani przyjeżdża do mnie do domu? Dlatego, że w Warszawie bardzo dużo czasu zajmuje dojazd do różnych miejsc i wolę zapłacić trochę więcej i mieć osobę, która przyjedzie do mnie, niż jechać gdzieś do szkoły, szukać miejsca parkingowego, płacić za parking, tracić dużo czasu, no i w sumie też wydawać kasę na paliwo, więc koniec końców ta opcja z dostawą do domu jest dużo efektywniejsza i nie stresuje, bo nie trzeba wyjeżdżać na ulicę. Ale do rzeczy. Co jest ważne i co ja odkryłam po wielu latach, że nigdy nie jest za późno, żeby czegoś się uczyć albo wrócić do czegoś, co robiliśmy w dzieciństwie. Ja na przykład uczyłam się w dzieciństwie gry na pianinie, ale było to bardziej dla mnie przymusem, więc tego nie doceniałam. Pamiętam tylko, że mój mózg wtedy świetnie funkcjonował. Co to oznacza? Że jak miałam się przygotować do jakiegoś testu, sprawdzianu, coś przeczytać, to w okresie, kiedy grałam na pianinie, ten mózg pracował bardzo szybko. I dlatego postanowiłam w sumie do tego wrócić. Drugi powód jest taki, że pomyślałam sobie, że jak ja będę miała lekcję i moje dziecko będzie to obserwować, to może złapie bakcyla i też będzie chciała grać, bo myślę, że to jest dużo efektywniejsze niż zmuszanie dziecka do grania na jakimś instrumencie albo robienia czegoś, bo pamiętam, że ja jakby zostałam zmuszona i jakoś mnie to nie kręciło, nie odnalazłam w tym przyjemności, a teraz sobie myślę, że w sumie trochę szkoda, bo po tylu latach to już grałabym naprawdę dobrze. Ale wróciłam teraz do gry na pianinie. Moja Lea często obserwuje, jak gram i podłapała ten klimat. Trochę czasami jak nikt nie patrzy, to podchodzi sobie, sama coś próbuje pograć. Jeszcze oczywiście nie zapisuję jej na lekcję, dopiero jak sama powie i będzie chciała, to wtedy jak najbardziej poprosimy panią, żeby przychodziła też do Lei. Ale co jest fajne? Jak teraz gram i nie mam żadnej presji, że mam jakiś egzamin na końcu albo że muszę wystąpić, bo na przykład ja strasznie do tej pory nie lubiłam wystąpień publicznych i mnie to stresowało. A teraz jak nie muszę i sobie tak spokojnie gram, rozpracowujemy te utwory, gram to, co chcę, czyli ja zgłaszam pani, że mam ochotę na piosenkę Johna Legenda i podaję tytuł. Mam ochotę na piosenkę z Króla Lwa, mam ochotę na piosenkę z Coco. Nie wiem, czy kojarzycie, taka bajka Un poco loco, poquito loquito.
którą lubi cała nasza rodzina i wtedy naprawdę gram coś, co sprawia mi przyjemność. I ta lekcja i ta gra jest o wiele przyjemniejsza. Ja między lekcjami nie ćwiczę, bo ja już kiedyś mówiłam, ja potrzebuję czuć bat nad sobą, jak mam lekcję, to ćwiczę, jak nie mam lekcji, to nie ćwiczę. Czasami tam przegram, ale na pewno nie ćwiczę godzinami, a i tak jest efekt. I faktycznie widzę taki też progres w tym, jak działa mój mózg, jakie mam podejście, znowu czuję taką energię, więc chciałam Wam polecić, że bez względu na to, w jakim jesteście wieku, wiadomo, wszyscy jesteśmy w XXI, ale bez względu na to, ile macie lat i macie chęć zacząć coś robić, to zacznijcie albo wróćcie do tego, co Was kręciło, jak byliście mali. Bo naprawdę, ja kiedyś wierzyłam, że jak nie umiem dobrze tańczyć, to nie mogę tańczyć, jak nie umiem dobrze śpiewać, to nie mogę śpiewać, a jak nie umiem dobrze grać na pianinie, to też nie ma sensu grać na pianinie. Otóż jest sens, bo wszystko nas rozwija i trzeba sobie tylko powiedzieć, że robię to dla przyjemności i na końcu niczego nie muszę oczekiwać. Jak się niczego nie oczekuje, to naprawdę idzie to wszystko jak po maśle. No to tyle. To było słowo na wtorek. Chyba wtorek, tak? <laughs> To buziaki i do zobaczenia. Miłego dnia. Pa!